Szanowni Państwo, mamy przyjemność razem z panem Nowackim przedstawić Wam z jednej strony, przedstawić Państwu z jednej strony konteksty polityczne, no i konteksty militarne końca II wojny światowej i wprowadzenia w Polsce reżimu komunistycznego, a z drugiej strony przybliżyć sylwetkę generała Nila. Także będziemy powoli zaczynać. Myślę, że już wszyscy, którzy mieli przyjść, przyszli. Także zaczynamy. Szanowny księże biskupie, księże proboszczu, panie pośle, szanowne panie i panowie. Moje nazwisko Selim Chazbijewicz, jestem profesorem Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego w Olsztynie i prezesem okręgowego tutaj Warmińsko-Mazurskiego Okręgu Ruchu imienia prezydenta profesora Lecha Kaczyńskiego. I mam zaszczyt przedstawić Państwu teraz konteksty polityczne. Już przejdę do meritum sprawy. Mianowicie jest rok 1944. Rosjanie, armia sowiecka rozpoczyna, to jest, proszę Państwa, połowa roku, mniej więcej połowa roku 1944. Armia sowiecka rozpoczyna olbrzymią, zaplanowaną na olbrzymią skalę operację Bagration, o oczywiście takim no, pseudonimie, jeśli tak można powiedzieć, Bagration. Bagration to było nazwisko jednego z marszałków rosyjskich podczas wojen napoleońskich. Stalin odwoływał się podczas II wojny światowej, zwłaszcza jakby powiedzieć, w drugiej fazie II wojny światowej Stalin odwoływał się do tradycji już takich narodowych rosyjskich i oczywiście w modzie zaczęli być również bohaterowie rosyjscy, generałowie, marszałkowie walczący z Napoleonem. I tutaj mamy oczywiście Kutuzowa, przedtem jeszcze Suworowa, chociaż Suworow był wcześniejszym. No i oczywiście Bagration. Operacja Bagration zaplanowana mianowicie na przełamanie frontu niemieckiego na terenie Polski. Olbrzymia operacja. W zasadzie historycy uważają, że oprócz bitwy na Łuku Kurskim jedna z największych zaplanowanych i zrealizowanych operacji pancernych i jednocześnie ataku armii rosyjskich na Wehrmacht. Operacja udana. Można powiedzieć, że praktycznie armia niemiecka w zasadzie zostaje rozbita.
Od połowy 1944 roku na dobrą sprawę Niemcy bezustannie się cofają i to w dużym bezładzie. Na skutek tej operacji Bagration między innymi Rosjanie uderzyli na Pomorze, później zajęli Prusy Wschodnie, czyli tereny, gdzie dzisiaj się znajdujemy. Armia sowiecka dotarła do Odry, tam nastąpiło przegrupowanie i kolejny atak na Berlin, wprost na Berlin. Stalin cały czas się obawiał, że alianci zachodni, aż do końca wojny się obawiał, że alianci zachodni podpiszą, znaczy Churchill i Roosevelt podpiszą ze Stalinem osobny pokój i wtedy ta siła armii niemieckiej, jeszcze resztki, które pozostały, zostaną zwrócone, że tak powiem, przeciwko Armii Czerwonej. I oczywiście Armia Czerwona wchodzi do Polski. Jest rok 1944. Armia Krajowa, proszę Państwa, staje wobec dylematu, przed jakim spodziewała się stanąć, ale tak naprawdę ani dowództwo, ani kierownictwo polityczne rządu polskiego w Londynie, ani kierownictwo bezpośrednie, dowództwo operacyjne Armii Krajowej w Polsce nie wie, jak się zachować. Na dobrą sprawę w 1943 roku, przypominam, na skutek odkrycia w sumie przez Niemców zbrodni katyńskiej, generał Sikorski zwrócił się jeszcze jako żyjący premier, zwrócił się do Związku Sowieckiego, że tak powiem, z notą o tym, żeby rząd sowiecki, rząd Stalina wytłumaczył, że tak powiem, tę zbrodnię. Sowieci w odpowiedzi, Stalin w odpowiedzi na to zrywa stosunki dyplomatyczne z rządem polskim w Londynie. A więc stajemy, że tak powiem, w sytuacji takiej, że formalnie sojusznik naszego sojusznika, jak Sowietów nazywano, wchodzi na tereny polskie. I teraz co robić? W Londynie powstała koncepcja planu Burza. Na czym polegał plan Burza? Plan Burza polegał na tym, że jednostki Armii Krajowej, które, że tak powiem, w miarę nadchodzenia Sowietów miały, że tak powiem, wywoływać lokalne walki z Niemcami, przejmować władzę i witać armię sowiecką jako gospodarze tego terytorium. Taka była koncepcja planu Burza. I pierwsze, że tak powiem, pierwsza realizacja tego planu to jest Wileńszczyzna. Sowieci wchodzą na tereny Wileńszczyzny, wchodzą na tereny dawnego województwa wileńskiego i Armia Krajowa robi powstanie, o czym mało kto wie, operacja Ostra Brama. Armia Krajowa razem z Sowietami zdobywa Wilno.
I jaki tego skutek? Dowództwo sowieckie, między innymi ten marszałek Czerniachowski, o którego teraz są, jakby powiedzieć, walki, Rosjanie próbują, że tak powiem, wpływać, można powiedzieć, na suwerenne decyzje polskiego samorządu, żeby zostawić jego pomnik. Otóż tenże generał Czerniachowski woła na rozmowy, tak zwane rozmowy, całe ówczesne dowództwo Wileńskiego Okręgu Armii Krajowej. Dowództwo zostaje wyaresztowane i wywiezione. W zasadzie nie wiadomo, gdzie zmarli. Jeden jedyny, który nie poszedł na te rozmowy, dowódca major Łupaszko, razem ze swoją, że tak powiem, brygadą wileńską, szóstą brygadą wileńską Armii Krajowej. No i jedyny, który nie poszedł na te rozmowy, bo wiedział, jakby powiedzieć, czym to pachnie, major Zygmunt Szendzielarz, pseudonim Łupaszko, razem ze swoją właśnie brygadą wycofuje się na zachód. I to można powiedzieć, że to jest jedyna struktura AK Wileńskiego, która się uratowała. Reszta została, jak już powiedziałem, wyaresztowana. Partyzanci, część rozpuszczona do domu, znaczy mówię o szeregowych, większa część wywieziona, że tak powiem, na Syberię, gdzie zginęli w łagrach. Ci nieliczna część wróciła. I tak wyglądały rozmowy koalicjantów, tak wyglądały rozmowy armii sowieckiej. Sowieci wchodzą dalej nad Wisłę, wybucha Powstanie Warszawskie. Powstanie Warszawskie wybucha 1 sierpnia. Tak samo dowództwo polskie, Komenda Główna Armii Krajowej spodziewa się, że powstanie będzie krótkie, dlatego że spodziewa się pomocy sowieckiej. Stalin pomocy odmówił. Armia sowiecka przygląda się z drugiego brzegu Wisły, jak powstanie warszawskie kona. Można powiedzieć, że Stalin załatwił sobie robotę niemieckimi rękoma. Chociaż tak naprawdę no bez, jakby powiedzieć, wycieczek narodowych, ale tak naprawdę powstanie warszawskie tłumili w dużej mierze żołnierze SS pochodzenia rosyjskiego. Bo to była z jednej strony tak zwana Brygada Kamińskiego, to była białoruska brygada Waffen-SS, a była też tak zwana Armia Własowa, prawda, czyli etniczni Rosjanie, którzy walczyli po stronie niemieckiej. Ja przypominam tylko, że według obliczeń historyków po stronie niemieckiej w II wojnie światowej, po stronie Wehrmachtu, łącznie walczyło około 1 200 000 byłych żołnierzy armii sowieckiej, którzy przeszli na stronę niemiecką. To była niemała siła.
Ponad 1 200 000 żołnierzy sowieckich, którzy walczyli dobrowolnie w armii niemieckiej po stronie Wehrmachtu. Między innymi te dywizje atakowały właśnie i tłumiły powstanie warszawskie. I oczywiście następuje dezorganizacja, że tak powiem, polskiego z jednej strony podziemia, dlatego że NKWD zaczyna aresztowywać członków podziemia i przypominam, że również na początku 1945 roku, w lutym 1945 roku rosyjskie dowództwo zaprasza na rozmowę, na tak zwane rozmowy w cudzysłowie oczywiście, przedstawicieli Polski podziemnej. W okresie już końcowej fazy okupacji niemieckiej siły polityczne, partie polityczne polskie powołały, że tak powiem, można powiedzieć, gabinet cieni, czyli no, odpowiednik rządu, który w razie, że tak powiem, wyzwolenia kraju miał przejąć władzę. I ten rząd polski, właśnie przedstawiciele tych partii politycznych zostali zaproszeni na rozmowy przez sowieckie dowództwo i sowieckie, że tak powiem, siły polityczne. W lutym w Warszawie, pod Warszawą zostali, że tak powiem, wszyscy wyaresztowani, wywiezieni do Moskwy i tam w Moskwie w czerwcu 1945 roku odbył się pokazowy proces, właśnie tak zwany proces 16, czyli przywódców polskiej partii, przepraszam, przywódców Polski podziemnej.
Z profesorem Okulickim na czele.
No oczywiście, po jednym z podsądnych był
Ostatni komendant.
ostatni komendant Armii Krajowej, generał Okulicki, pseudonim Niedźwiadek. Proszę Państwa, Armia Krajowa została, chciałbym tu przypomnieć, Armia Krajowa została rozwiązana w styczniu 1945 roku, dlatego że kiedy Armia Sowiecka zajęła, że tak powiem, tereny polskie, w zasadzie uważano, że w dowództwie londyńskim, w sztabie naczelnego wodza, że należy, jakby powiedzieć, tę walkę całkowicie przeorganizować również w sensie politycznym. Generał Okulicki Armię Krajową rozwiązuje, ale jednocześnie już w pierwszej połowie 1944 roku zostaje przez generała Okulickiego powołana organizacja NIE. Organizacja NIE była to organizacja, można powiedzieć, kadrowa, złożona wyłącznie prawie z oficerów i to wyższego stopnia.
która miała, jakby powiedzieć, za zadanie stworzenie siatki konspiracyjnej. Oni byli tak ściśle zakonspirowani, że w zasadzie można powiedzieć, że nawet dowódcy okręgów, że tak powiem, Armii Krajowej poszczególni o tej organizacji nie wiedzieli. Szefem, dowódcą, że tak powiem, tej organizacji nie ściśle zakonspirowanej, która miała w przyszłości tworzyć siatkę konspiracyjną w razie wejścia Sowietów, był właśnie generał Fieldorf, pseudonim Nil. Generał Fieldorf, że tak powiem, wykonał drogę, ale to już będzie kolega Nowacki mówił, w każdym razie przelatując nad rzeką Nil w Egipcie, stąd jego właśnie pseudonim, który sobie wybrał. Bo leciał, że tak powiem, z Anglii do Polski jako tak zwany cichociemny drogą okrężną przez północną Afrykę. Proszę Państwa, organizacja nie została, Fieldorf został aresztowany, w każdym razie część oficerów tej siatki też i proszę Państwa, organizacja nie została w zasadzie, można powiedzieć, rozbita, zanim jeszcze zdążyła działać. Co robi rząd londyński? Rząd londyński powołuje delegaturę sił zbrojnych na kraj. Delegatura sił zbrojnych na kraj powstała, że tak powiem, w pierwszej połowie 1945 roku. Później co? Później delegatura sił zbrojnych na kraj też nie jest w stanie podołać, że tak powiem, po prostu nacisk wywiadu NKWD jest tak silny, że większość, że tak powiem, z tych... O, to jest oczywiście mapa przedwojennej Polski. To są podziały na okręgi, oczywiście okręgi Armii Krajowej. I proszę Państwa, pod koniec, w drugiej połowie 1945 roku powstaje, konkretnie w maju, zaczęła działać, powiedzmy no, czerwiec, prawda, lipiec, zaczęła działać organizacja Wolność i Niezawisłość. Wolność i Niezawisłość, czyli inaczej WIN. I tutaj mamy okręgi, proszę Państwa, to jeszcze delegatura Sił Zbrojnych, właśnie maj 1945 roku delegatura Sił Zbrojnych została rozbita przez UB i oczywiście NKWD i na miejscu delegatury Sił Zbrojnych została rozkazem, że tak powiem, generała Andersa powołana już cywilna organizacja. Nie, bo nie, o ile, że tak powiem, AK było no, z samej nazwy armią podziemną, Armią Krajową, o ile delegatura Sił Zbrojnych, no też z samej nazwy była to struktura militarna i wojskowa, o tyle organizacja WIN, czyli Wolność i Niezawisłość, skupiała nie tylko, że tak powiem, byłych oficerów, ale i żołnierzy, ale również skupiała cywilów, którzy no, zamierzali poświęcić się walce, proszę Państwa, walce z komunistami. Chciałbym tutaj zaznaczyć jeszcze z całą mocą, że Istniały tak naprawdę równoległe struktury oporu do 1900 przynajmniej 47 roku. Znaczy z jednej strony była Armia Krajowa, o której często i ciągle mówimy, ale z drugiej strony były Narodowe Siły Zbrojne. Była to organizacja, która liczyła pod koniec wojny na początku 1945 roku około 90 tysięcy żołnierzy i oficerów. Narodowe Siły Zbrojne nie podlegały rządowi londyńskiemu. Narodowe Siły Zbrojne były organizacją zbrojną powołaną przez Stronnictwo Narodowe, które nie uznawało rządu londyńskiego. Narodowe Siły Zbrojne, reprezentując właśnie ten nurt narodowy w polskim podziemiu, zostały w dużej mierze rozbite pod koniec 1945 roku i można powiedzieć, że trzon Narodowych Sił Zbrojnych został przez UB, KBW i prawda, NKWD zlikwidowany. Natomiast oddziały zbrojne NSZ-u, partyzantka NSZ-u istniała mniej więcej do roku w sposób zorganizowany do roku 1947, kiedy został aresztowany ostatni dowódca Narodowych Sił Zbrojnych, pułkownik Stanisław Kasznica. Zresztą no, wyjątkowo, jakby powiedzieć, ubecy się nad nim znęcali, prawda, w więzieniu podlegał bardzo takim ciężkim torturom. Kasznica został, że tak powiem, w 1948 roku rozstrzelany i praktycznie tylko nieliczne oddziałki NSZ-u już przekształcone, zresztą w 1945 roku NSZ się przekształcił w NZW, czyli Narodowe Zjednoczenie Wojskowe, i oni walczyli w zasadzie ostatniego partyzanta już pojedynczego, bo te oddziałki rozbito. Można powiedzieć, że taki zorganizowany opór zbrojny istniał do 1947 roku, natomiast pojedynczych ludzi wyłapywano, ostatniego złapano w 1961 roku. To jest trudne do uwierzenia, ale tak wyglądało. Ostatnie zorganizowane dowództwo powiatowe Narodowego Zjednoczenia Wojskowego w Bielsku Podlaskim zresztą istniało do 1956 roku. Zorganizowane dowództwo, że tak powiem, powiatowe. Także jeszcze te struktury do 55, 56 roku funkcjonowały. Oczywiście szczątkowe, ale funkcjonowały. Tak, proszę Państwa, wyglądało. I jeżeli byśmy mieli podzielić Jako, powiedzmy, no ja jako historyk, prawda, politolog, jeżeli można by podzielić okres walki z podziemia antykomunistycznego, prawda, z tym instalowanym bolszewickim reżimem, to moglibyśmy podzielić na takie okresy. Pierwszy to jest od 1944 roku, od czasu wejścia, że tak powiem, armii sowieckiej na tereny Polski, do 1947 roku, kiedy ten ruch zbrojny to był jeszcze zorganizowany zarówno ze strony londyńskiej, to znaczy ze strony AK, później oczywiście tej organizacji NIE, później Delegatury Sił Zbrojnych i WIN, i ze strony, nazwijmy to narodowej, bo też trzeba o tym pamiętać, czyli ze strony NSZ i NZW. I dopiero w 1947 rok, mianowicie w styczniu 1947 roku, 19 stycznia, komuniści przeprowadzają fałszywe, sfałszowane wybory do Sejmu. Ucieka na skutek tych sfałszowanych wyborów do Sejmu, zmuszony został do ucieczki premier Stanisław Mikołajczyk, wicepremier, były premier rządu londyńskiego, który, no, jakby powiedzieć, zgodził się być wicepremierem w tymczasowym rządzie Jedności Narodowej powołanym przez komunistów. I od 1945 roku do 1947, mniej więcej do początków 1947 roku można mówić nie tylko o podziemiu zbrojnym antykomunistycznym, ale o legalnej opozycji politycznej. Wtedy legalną opozycją polityczną na czele z wicepremierem Mikołajczykiem była oczywiście PSL, Polskie Stronnictwo Ludowe, oczywiście zupełnie inne PSL niż współczesne, prawda? Większość dzisiejsze PSL w zasadzie można powiedzieć nazwę sobie przywłaszczyło, ale nie ma nic wspólnego z tym dawnym, prawda, przedwojennym PSL-em. Mikołajczyk był autentycznym, że tak powiem, chłopem z pochodzenia, zresztą z wykształcenia miał tylko jakby 4 klasy szkoły parafialnej, ale niemniej jednak był, jakby powiedzieć, bardzo takim, no, był dużym patriotą, działaczem. Oczywiście wielu historyków mu zarzuca to i owo, na przykład zarzucają mu to, że w zasadzie swoim udziałem w tym tymczasowym rządzie Jedności Narodowej można powiedzieć, że dał przyzwolenie, prawda, dał legitymację komunistom w sensie takim prawno-politycznym na zajęcie Polski i instalowanie reżimu komunistycznego, ale to my teraz oceniamy. On wtedy myślał inaczej, myślał, że jest w stanie jeszcze resztki niepodległości uratować. Także tak to, proszę Państwa, wygląda. Walczą oczywiście inne struktury, praktycznie samodzielne. W 1944 roku, kiedy, jak już mówiłem, było powstanie wileńskie, do niewoli poszedł ostatni, że tak powiem, przedostatni dowódca, że tak powiem, Armii Krajowej Okręgu Wileńskiego i ostatnim dowódcą Armii Krajowej Okręgu Wileńskiego był Antoni Olechnowicz. On był tatarskiego pochodzenia. Antoni Olechnowicz przejął, że tak powiem, ten okręg i przeniósł okręg Armii Krajowej na Pomorze do Gdańska. Od 1944 roku w zasadzie ten ewakuowany okręg Armii Krajowej na Pomorzu Gdańskim do 1947 roku funkcjonował. Bezpośrednio właśnie Olechnowiczowi podlegał m.in. major Łupaszka. Ich obu aresztowano i skazano, że tak powiem, w 1948 roku wykonano wyrok śmierci na jednym i drugim w więzieniu w Bydgoszczy. Obu powieszono. Znaczy formalnego dowódcę Wileńskiego Okręgu Armii Krajowej, pułkownika Antoniego Olechnowicza i jego podwładnego majora Szendzielorza, pseudonim Łupaszka. Także komuniści bardzo ostro i te oddziały praktycznie walczyły nieraz, można powiedzieć, samodzielnie. Oczywiście to były struktury, próbowano je, że tak powiem, scalić, próbowano łączyć. Tutaj duże, proszę Państwa, duże, jakby to powiedzieć, dawało duże doświadczenie polskiej konspiracji, jeszcze, że tak powiem, tradycja z okresu Powstania Styczniowego. W każdym razie w ocenie niemieckich nawet sztabowców polski model konspiracji uważany był za w zasadzie najlepszy na świecie i najbardziej skuteczny. Niemniej jednak, proszę Państwa, nie dano rady i zaczęła się, że tak powiem, aż do 1989 roku opresja komunistyczna. Oddaję głos.